Witam serdecznie, witam jeszcze raz. Yy, L, L za Barcę. Jak mam być szczery, to nie, nie kibicuję, nawet nie śledzę. Poszedłem dzisiaj do Złotych, szedłem do sklepu Nike'a, no i miałem do wyboru albo Chelsea, albo Barcelonę. No i wziąłem Barcelonę, bo to mi się bardziej podoba. Ja ogólnie mam ale to fajna ogólnie, fajna ta koszulka. Pa, ale zmienia kolory, co jest? Wow! Ale fajna! Dobra, odpalam FIFA, pokazuję wam skład. Pokazuję wam skład, którym dzisiaj jest wygrywany, nie? Nie, nie będę cisnął mamona, nie? Nie będę taki. Nie będę cisnął mamona. Ja z pozytywnym podejściem podchodzę. Pozytywne podejście, pozytywne wibracje. To by było mocno nieeleganckie. Hej, Hubert. <laughs> Co ty taki? Ej, bo Isamu jest z Ginoldem na kanale. A Isamu ma jakiegoś streama? O co chodzi? Śma śmanko?
Siema, ej, bo Gino ci się tu podsiadł. Dobra, słuchaj, yy, ja cię zaproszę. Czy cię zaprosiłem?
Mamy już się znajomych, mamy już się znajomych.
Dobra, y, kliknąłem zagraj mecz, nie wiem, czy dostałeś zaproszenie. Powiedz mi, czy dostałeś.
Czekaj, już, już sprawdzam. Tak, dostałem. Już wchodzę.
Dużo wydałeś na końcu?
Nic nie wydałem, wiesz? Ja, ja raczej e, ogólnie nie grałem jeszcze meczu, e, dzisiaj nawet. Zagrałem ogólnie trzy, wiesz, na świeżą głowę, na świeżą głowę. Podchodzę troszeczkę inaczej do tematu, wiesz, bez rozgrzewki, bez jakichś taktyk, po prostu co ma być, to będzie, nie? A ty y, y, dużo wydałeś na, na końcu?
Y, tam, kur... źle mi się kliknęło, to dwanaście tysięcy. Tylko zawsze tak jest, jak wjeżdżasz.
Down on the players as we speak. And Derek Ray here on the commentary gantry.
O.
Sue Smith who'll provide all the tactical observation.
No ale dobra, u ciebie też biedy nie ma, nie?
Nie, no bez przesady. O, Dembele, pi... o kur...
See today.
Dobra, ty grałeś trzy mecze, ja grałem z trzydzieści, dobra, będzie git.
Ja wydałem nic, ty wydałeś dwanaście tysięcy.
It's a real pleasure to be buzzing ahead of
No ale
W
kick-off that the
ty masz y,
miarę...
football lives up to the
Co mam?
krosa, ty masz krosa.
A, no tak, nie, no to w sumie jak mam crossa, to...
And the lineup for the Spurs looks like this.
No to już wtedy mam prze... Widzisz gdzieś i to dzięki krosowi.
The Dudek begins in goal.
A w inne fifki grałeś, czy jesteś tak jak
Hakimi in the fullback positions.
Coś tam kiedy...
ja?
Kiedyś coś tam grałem. A.
Fine pass from Pele.
Ginola, wiesz, tak ja go lubię.
Ginola through on goal.
Ale <laughs> dwanaście tysięcy i to nie była bramka?
Ma na imię Kamil.
That's textbook goalkeeping.
No, no co zrobisz, no.
Dziwne, dziwne.
Ja kiedyś dałem cztery miliony w kasynie i wierzysz, że je przegrałem?
Nothing to show for that attack.
O.
Tak, kurwa, no ale...
Pushing it through. Still a chance.
Ginola, o tak.
O.
A truly magnificent
Tak chciałem,
<laughs>
stop.
plan.
Nieźle, nieźle. No Ginola, nie? Ginola osiemdziesiąt dziewięć. A ile taka karta kosztuje?
Dembele dwa miliony chyba kosztowało teraz.
A, no. Dwa miliony, okej.
Hakimi. So the corner played into the box.
Czekaj, Dembele.
O.
Ej, Dembele, że główką? To pierwsza główka Dembele, jakby rozdziewiczyłeś go.
Zajebiście, nie?
Ale miło mu zrobiłeś, nie?
Nie? Nie, no fajnie, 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 fajnie.
He's got to do better at getting himself back on
Córka cztery lata?
Tak, ja mam w każdym wieku, wiesz?
side. He's just stood there, no idea what's going on around him.
Jakbyś kiedyś chciał jakieś dziecko czy coś, to ci pożyczę na, na weekend, to wiesz, zobaczysz, jak to jest.
Lookman.
Okej.
trzydzieści. W każdym wieku rozwoju, wiesz.
A któraś ogląda Brokis, myślisz?
No, jedna ogląda.
Okej.
Well, that attack collapsed
Fajnie, fajnie.
Siedemnastolatka to jest.
completely.
Dlatego zacząłem, kurde, już was śledzić, dlatego tak ci tutaj, wiesz, twoją taktykę rozwala.
At points, and then just lacked that bit of quality, didn't they?
A jak na imię córka ma?
Yy, Zuzia.
Zuzia, Zuzia, Zuzia. Zuzia będzie zadowolona, jak wygrasz ze mną FIFA?
Frenkie de Jong.
No właśnie, nie wiem.
Very timely interception.
Nie myślisz, nie myślisz, że Zuzia by wolała mi kibicować? Że jednak wiesz.
Could pose a threat on the counter.
Jednak fajnie, jakby Karol wygrał?
Muszę z nią pogadać. No, no niby, no zależy, jakbyś jej kupił mieszkanie, to pewnie by wolała, żebyś ty wygrał.
Okej, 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 okej.
No, a to, to byłeś wtedy na tym meczu, co ja byłem. Ej, masz to. Brawo.
<laughs> Dziadu, dziadu, dziadu. <laughs>
Ja, ja, ja tak myślałem, że coś tak skończy, jak cię Dasz mnie. No, a co mówiłem? Toni Kroos.
Toni Kroos, wiadomo.
No.
<laughs>
A powiedz mi, a ty, bo ty ile, który rocznik ty jesteś?
dwa tysiące sześć, wiesz? dwa tysiące sześć.
Ty, to ty gdzieś przez przypadek mogłeś mnie oglądać, nie?
No, zdarzyło mi się, koja kojarzę, coś tam kojarzę, nie? Gdzieś tam kiedyś coś mi się obiło uszy. No mi się wydaje...
A co, co, co myślałeś?
E, słuchaj, no mi się wydaje, że ty grałeś w FIFA, jak ja prawdopodobnie uczyłem się mówić, więc y, tu, tu też może być różnica, nie?
No, no, no. A myślałem, że uczyłeś się mówić ze mną, jak ja grałem w FIFA.
A to, to, to też jest bardzo możliwe, wiesz?
Ja...
Bardzo możliwe, że to był taki okres, że ja raczej nawet nie do końca rozumiałem, co mówicie, tylko wiesz, oglądałem dla obrazków, nie? I krzyczeliście i było śmiesznie, nie?
Okej.
Ja tak, jak, jak dziecko książkę czyta, to żeby dużo obrazków było, nie?
No a to...
To coś w tym stylu.
Okej, bo to wszystko i tak, te krzyki to jest wina, wina Nitra, nie? Po prostu, nie? Bo on nie umiał grać w piłkę, próbował krzykiem to nadgonić.
No tak, no ja wiem, ja wiem, ja wiem.
Myślałem, że zjebałem.
Ja ogólnie słyszałem, że ty inspiracją byłeś dla Kajsina, to takie krzesło miałeś, takie czarne i Kajsina bardzo podobne ma. Słyszałem, że, że inspirował się.
No, powiem tak, wszystko ze mnie ściąga, nie? No i ważne, nie?
Wygrywam pięć jeden.
Po trzydziestce, nie? Ważne po trzydziestce.
Z Szymonem, z, z Isamu wygrywam pięć jeden.
Od razu na testosteron. Tak, tak mnie napierdalasz, że się cały spociłem.
Nie no, ale słuchaj, jakbym Szymon wpisał, że ja tam pięć jeden wygrałem, to się obrazisz?
Gdzie?
Ja po prostu wpiszę i ten. Tam już się nie będziesz musiał przejmować.
Słuchaj.
Co tam wpiszę, to wpiszę, nie?
Ja, ja tam...
Tam nie wchodź na Discorda, nie sprawdzaj.
Dobrze, ja już, te swoje, ja już swoje w FIFA zrobiłem.
Eee, ta, ta, wygrywam sześć dwa. A nawet nie wiem.
Po zawodach. Ej, bardzo fajnie się grało.
Po zawodach. Jest! Wygrałem! Jest! Dobra, dobra, zajebiście grało. Dzięki, dzięki, dzięki Szymon, naprawdę zajebiście wygrałem. No następnym razem po prostu, wiesz, czterdzieści tysięcy na skład, a nie dwanaście.
No nie, a to jak coś, to wiesz, dzwoń, chętnie na rewanż pójdę, jesteśmy w znajomych, to
Dobrze, dobrze, to będziemy pykać, to będziemy pykać.
Bu- buziaczki, trzymaj się.
Buziaczki, hej, cześć.
Nara, nara.
Witam.
Siemanko, hej, cześć.
Teraz my gramy na siebie?
Tak, chyba tak.
Chyba tak. Y, powiedz mi, jaką masz ligę?
Eee, ja zagrałem z trzy mecze, wiesz, w tej Fifie.
A w, w poprzedniej? Dobrze grałeś?
W poprzedniej pierwsze miałem.
Pierwszą?
Mhm.
Nie, to troll, nie wierzę.
Nie no serio, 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 ja ogólnie dużo gram w FIFA.
No nie gadaj.
No serio, no, no, no ale dobra, bo teraz powiem, wiesz, wygrasz ze mną i będzie, że jestem, no ale serio, serio, serio.
Nie, nie, niemożliwe.
No, no, ja kiedyś,
Pod prosa podchodził, podchodziłbyś, no. Gdzie no?
no, no, ja kiedyś byłem na tur-, była, słyszałeś kiedyś o takich turniejach, co w Łodzi organizowali, w takim y, ratuszu?
Nie, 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 nie słyszałam.
No to ja byłem w Łodzi, w, w, w Łodzi byłem w takim turnieju w ratuszu i wygrałem y, konsolę P S cztery wtedy.
Jakby nie aż tak fifą. Dobra, no zobaczymy, co potrafisz. Trochę mnie zestresowałeś, taką presję mam teraz.
Nie, no żadną presję, właśnie wiesz, jesteś underdogiem, no ja jednak y, zakrawałem o bycie profesjonalnym graczem, więc, więc no wiesz, no to, to jak przegrasz, to się nic nie stanie, nie? Ogólnie mamy tam kontakty z Fifą, y, miałem kiedyś... Y, z czego beka?
<laughs> Ta, na pewno.
Z czego beka?
No coś, coś tutaj śmierdzi.
No słyszałeś kiedyś o Ekstraklasie w Fifie?
Nie.
No właśnie, no właśnie, no właśnie, to nie podyskutujemy o tym, nie podyskutujemy o tym, yy, po prostu się zaraz przekonamy.
No niestety.
Ja cię do, zaprosiłem do znajomych. Jesteś zestresowana teraz tą sytuacją całą, że gramy, wiesz?
Zestresowana? Jak z Mamonem grałam, byłam lekko zestresowana, ale jak już strzeliłam pierwszego, drugiego, trzeciego gola, potem szóstego, to ciśnienie zeszło.
Okej. Okej, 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 czyli ty jesteś... Yy...
A ty jaki wynik z Isamu?
Wiesz co, sześć dwa wygrałem. Tylko że ja ogólnie...
No to się teraz boję.
Ile wydałeś na FIFA Pointsy?
tysiąc dwieście złotych.
A, to ja nic nie wydałem, nie? A i sam wydał dwanaście tysięcy.
O.
A słuchaj, a ile ty masz lat w ogóle?
trzydzieści pięć.
Nie masz trzydziestu pięciu.
No serio.
Serio jesteś taka stara? Nie, nie no, żartuję, że ty masz trzydzieści pięć lat.
No, ja to już teraz babcia. No serio, wyglądam na ile? Widziałeś mnie? Jak wyglądam?
No to chyba widziałem, nie wyglądasz na trzydzieści pięć lat.
A ile byś mi dał?
Nie, z dwadzieścia trzy?
No, bo naprawdę tyle mam. <laughs>
No właśnie, tak myślałem.
No trzeba, trzeba troszkę, wiesz.
Mm, tak myślałem, okej, okej. Wiesz co ci powiem? Nie lubię grać na oszustów, nie?
<laughs> Ja też nie.
Nie lubię grać na oszustów, nie lubię grać na oszustów.
Ja też nie.
A słuchaj, powiedz mi, Angela, masz chłopaka?
Mam.
Okej. Jak ma na imię?
Filip, nawet gra ten turniej.
Tak? A jaki ma nick?
Mhm. E, Tucson.
Tucson, okej, okej. I on też ma dwadzieścia trzy lata?
dwadzieścia pięć.
A, sta- starszych lubisz?
No, czy starszy o dużo jest? Ja jestem dwa cztery rocznikowo. Jest ode mnie rok starszy, to czy taki starszy?
Okej.
Raczej podobny wiek.
A jak myślisz, ile ja mam lat?
O, o. Nie zagaduj mnie, bo nie umiem grać wtedy. E, ile masz lat? Myśl, po głosie bym ci dała tak, no nie wiem, dziewiętnaście?
dziewiętnaście mam, dziewiętnaście, dziewiętnaście.
Nie, no niemożliwe, że zgadłam.
Nie no, serio dziewiętnaście mam, no.
A to ja totalny strzał zrobiłam randomowy.
Niedawno skończyłem. Okej. Masz chłopaka, no trochę...
Młodziutki jesteś.
No jesteś dwa lata starszy ode mnie, bez przesady.
No jakie dwa lata? To dziewiętnaście, a dwadzieścia trzy to trochę...
No ale ty mówisz, że jesteś zero cztery rocznik.
Nie, nie powiedziałam tak. Powiedziałam, że będę mieć dwa cztery w tym roku.
Aha, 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 aha. No tak, w sumie to by się zgadzało. To już stara jesteś, no. Stara już jesteś dziewczyną.
No tragedia, no pierwszą, pierwszą już jedna noga w grobie, tak?
Nie no, aż tak bym nie mówił, ale no już stara jesteś. Okej, okej. No trochę mi, trochę mi pokrzyżowałaś plany, jeśli chodzi o to, że masz chłopaka, bo chciałem zapytać na przykład, jaki masz typ chłopaka, ale domyślam się, że powiesz, mm, taki jak mój chłopak.
Nie mam jakiegoś typu konkretnego.
Okej. A miałeś dużo chłopaków przed Filipem?
Nie, tylko jednego.
Okej. A gdzie się, po- a gdzie się poznaliście?
Co to? W C S-ie, na słonecznym D D A S dwa.
W C S? Okej. A i... I... E, okej. Graliście e, klanówkę i się tak poznaliście na voice czacie?
Nie no, w sensie po prostu gdzieś tam on był z C S-a, ja byłam z C S-a i zgadaliśmy się na Faceitki, od tego się zaczęło.
Okej, czyli wy tak siedzicie sobie w mieszkaniu i takie lanówki gracie i żółwiki zbijacie, jak, jak wygracie rundę?
Nie, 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 nie.
A, nie, okej.
Nie, nie, nie. A co, co ty tak masz z tym okej, okej, okej?
No ja tak wiesz, zabijam ciszę, nie? Bo ja się boję ciszy ogólnie, ja tak zawsze muszę coś mówić.
Jesteś taki, taka gaduła, Katarynka inaczej. Trochę, co?
Mm, można tak powiedzieć, można tak powiedzieć. Uuu, karny!
Ej, no tutaj nie było karnego.
Karny, karny, karny!
To nie wolny?
<laughs> Karny, karny, karny!
Oj, nie podoba mi się to.
Uuu, słuchaj, takie mam pytanie do ciebie, nie? Według ciebie facet ile powinien być minimalnie wzrostu?
Dwa metry. A ty ile masz?
Na dziewięćdziesiąt pięć. Serio dwa metry musi mieć?
No.
Kurwa! Dwa metry, okej, okej, okej.
Let's go, jedziemy, to dopiero zaczynamy! Rozgrywkę na poziomie!
Strzeliłaś bramkę jakąś fartowną, dziewczyno. Ty spokojnie, okej? Spokojnie.
Czysty skill, czysty skill.
Jakby facet był, wiesz, z wyglądu dziesięć na dziesięć, wiesz, wszystko fajny samochód i tak dalej, ale by nie robił prania.
O. Ale to poczekaj, poczekaj, bo mówisz teraz o wyglądzie, a tu powiedziałeś o innych sprawach.
No tak, no wiesz.
To mówimy o wyglądzie tylko, czy o czymś jeszcze?
Ale no nie, no teraz, no zadaję kolejne, no zadaję kolejne pytanie.
Bo po, po, poruszyłeś temat samochodu.
Chłopiec dziesięć na dziesięć, chłopiec dziesięć na dziesięć z charakteru, z wyglądu, jeszcze ma pieniądze, poukładany, ale nie robi prania, nie?
Trochę się nie łączy. Klasa! Baba zrobi za niego, no.
Tak? Okej, okej. A słuchaj, powiedz mi, Angelka, doświadczyłaś kiedyś zdrady?
Nie? A ty?
Tak, no.
To przykro mi.
Taka jedna dziewczyna, nie?
Najwidoczniej cię nie kochała, skoro to zrobiła, no.
Najwidoczniej, najwidoczniej. A miałeś kiedyś tak, że podszedł do ciebie chłopak na ulicy i zapytał o Instagrama?
Mm, na ulicy? Nie wiem w sumie, czy na ulicy. Chyba nie.
Okej. Czyli często nie bywasz na ulicy?
Mm. <laughs> No słuchaj, no. Kurwa, no zagadałeś mnie, no po co do mnie gadasz?
Wyluzuj się! Angelka, wyluzuj się!
Gadaj do mnie!
Wyluzuj się! Gramy w piłkę! A powiedz mi, dostałaś kiedyś kosza?
Nic, na pewno.
U, na pewno powiedziałeś to taką pewnością, jakbyś, jakby to była prawie codzienność.
Nie. To co, ładujemy drugą brameczkę?
Czyli... Czyli co, pisałeś do chłopaka i ci mówił, że na przykład nie, słuchaj Angelka, nie umówimy się.
Ajajaj. Jak byłam młodsza, jeszcze taka troszkę nie, nierozwinięta, yy, <laughs> wiadomo gdzie, wiadomo co. Jak byłam malu- młodziutka, mi się spodobał chłopak starszy, no to niestety dał mi kosza, no.
Aha. Aha.
Ale to był pierwszy i ostatni mój kosz, na szczęście.
Jak miał na imię?
Yy, Piotrek.
Wow! Czyli, uwa- czyli Filip jest z tym okej, że cały czas myślisz o Piotrku, nie?
Nie myślę o nim. Spokojnie.
Okej, okej, okej. Wiesz, że teraz sobie wyobraziłaś go, przypomniałaś sobie go. To był ten właśnie, ta, to była ta właśnie miłość od pierwszego widzenia, nie? Widziałaś tego, masz teraz przed oczami Piotrka, co?
Nie, nie była, nie była. Nie była, nie była, to nie była miłość, to było zauroczenie.
<laughs> Fajny był Piotrek, co? To był pewnie ten gość, co robił, co na, co na przerwach chodził i robił kebaby innym.
Nie, nie.
Czy nie? O kur...
O. O kurczę, to nie karny? Nie podoba mi się to.
O.
Co tam? Na, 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 na. Żyjesz tam?
Ciekawe, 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 ciekawe.
Oddychasz? Oddychasz?
Ciekawe. <clears throat> Aż bez kraka dostałem, nie? Ciekawe, ciekawe, ciekawe to była bramka, nie?
Zdziwiłeś się, co? Że ta kobieta potrafi.
Spoko, spo, spoko, sp, nie, spoko, że mi za... O, kobieta tak potrafi, okej, nic takiego nie powiedziałem.
A powiedz mi, a powiedz mi, wstyd, wstyd czy klasa przegrać na kobietę?
Masz, ma, ale powiedz, ale powiedz, ale nie, po...
Ale wstyd czy klasa?
Żaden wstyd. A czyli masz trochę kompleks kobiety, tak? Całe życie ci mówili, że a, kobieta w C S A to nie może grać, nie?
<laughs> Nigdy w życiu.
Musiałaś udowadniać.
No trochę tak było.
Musiałaś udowadniać.
Kurwa.
A potem przychodził mężczyzna i pokazywał, gdzie jest miejsce, co? I pokazywał, gdzie jest miejsce w szeregu. <laughs>
Drzwi.
Nieźle ci poszło, nieźle ci poszło, powiem. Powiem w ten sposób, nieźle ci poszło, naprawdę.
Nie, słabo, powinnam wygrać.
No dobrze, dziękuję ci bardzo, Angelka, za gierkę.
Dziękuję ci również. Dziękuję ci również.
Eee, wszystkiego dobrego, hej.
Siemanko.
Siemanko, hej.
Jak ci idzie?
Dobrze, dobrze, z Angelką przed chwilą zremisowałem, z Isamu wygrałem, e, więc e, nastawienie pozytywne.
O kurwa, to ja przegrywam z każdym, to... <coughs> O kurde.
Uuu, tu masz niezły skład, osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt pięć.
No ale i co z tego, jak umiejętności brak.
A, e, a ile wydajesz na tą fifkę?
<laughs> O. Nie wiem, no. Te dwa klocki, dwa i pół może.
Hmm.
Ale to tak, żeby sobie pograć, wiesz.
No wiadomo, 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 bez składu to ciężko się...
Ale w przyszłym roku już raczej nie wydaje, bo to nie ma sensu dla mnie. Ja czego bym nie miał, to i tak nie dam rady. <laughs>
Wiem jak jest, wiem jak jest.
I mnie podania problemem są, wiesz, bo nie wiem czemu czasami podaję na blisko do gościa, a on se podaje przeciwnikowi pod nogi na przykład.
No, to poba- pobagowana też jest ta FIFA, z tego co słyszałem.
No, ale wiesz, no umie tak czy inaczej, no brak tych umiejętności jest na pewno.
Okej, okej.
Nie wiem, co on zrobił z tą piłką. O, właśnie o tym mówię.
No widać, bo... No, no. O, widzisz, widzisz? Ja też chciałem podać się.
A, kurde, miałem szansę na brameczkę jedną.
O, zawsze, zawsze tam stoi, nie? Mam takie ustawienia, że zawsze tam kryją.
Testujemy ich zaraz. No i na przykład na dół podawałem, on podał mu do przodu.
O, widzisz, ja też. A co tam u ciebie, Kamil? Wszystko w porządku?
Tam ostatnio dużo po prostu streamuję, bo dużo różnych takich rzeczy się działo właśnie, że musiałem postreamować.
Okej. Du
Trochę sobie ze zdrowiem pokminiłem, też no po piętnaście godzin.
dużo, dużo w robocie?
<laughs> Ale ja to lubię, wiesz.
Kurwa.
Ja to tak też wolny czas spędzam właśnie w taki sposób, że wiesz, że i tak bym siedział na kompie, pewnie coś obejrzał sobie albo coś, no nie?
No tak. A.
No i na przykład do dołu podawałem, no to mnie k***a, nie? Nie wiem, nie rozumiem, totalnie tego mordo nie rozumiem, no nie? Bo ja wiem, że jestem słaby, ale to co piłkarze czasami robią tutaj, to już jest w ogóle i tak przegięcie dla mnie.
Oj.
Wiesz, jak byłem tam na tym, podawałem w środek, a on podał do tyłu centralnie, także w ogóle bez sensu.
No, no.
Udało się. Uff.
Aj, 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 aj.
Farcik, nie wiem nawet jak on powie, powiedzieć ci coś najlepszego. Ja próbowałem podać nim do dołu, a on se przebiegł, wypuścił se piłkę i pobiegł środkiem.
Kurde, kurde, no.
Przed, przed, przed polem karnym, no nie? Podanie nacisnąłem i nie podał i przez to mam bramkę. Ja naprawdę totalnie nie wiem, czemu to się czasami tak dzieje dziwnie jakoś w tej grze, że zupełnie odwrotnie niż, niż zamierzam, no nie? Na przykład. Z tego gol wyszedł, a innym razem wyjdzie coś lipa. O, no. Tak. No i zobacz, moi ludzie to nawet nie, nie wykopują tej piłki i też nie wiem czemu tak jest. Jak na przykład do kogoś wbiegam, to jemu automatycznie tak jakby mi spod nóg wybijają.
Jakieś ustawienia pewnie, czy coś, taktyki.
No ludzie mają jakieś swoje te, wiesz, tutaj jakieś, wiesz.
A słuchaj, jak tam z kobitkami?
O, chodź.
Masz jakąś kobitkę teraz?
Na chwilę obecną nie. Ja gadam, tylko na razie to jak zarabiam pieniądze, kobieta to jak jest, to wiesz, to się wydaje pieniądze, a nie zarabia.
Nie, okej. Tak, dokładnie.
A żeby wydawać, to trzeba najpierw mieć.
Trzeba gonić y, za hajsem, baby same przyjdą, nie?
Już wiesz, zdążą, zdążą, kur...
No na razie mówię, skupiłem się na tym, że... A i chciałem w ogóle na dół znowu. Nie wiem, kurwa, nie rozumiem tego.
A wcześniej przed streamowaniem, jak jeszcze tak nie pracowałeś, to, to była jakaś kobitka?
No, no dużo miałem. No, miałem, lubiłem. Nie lubiłem, wiesz, kurwa, no podawałem. Nie. Tak, ja lubiłem, miałem długie związki ogólnie. Ja nie lubiłem sobie zmieniać często, wiesz, ja lubiłem długie związki.
Okej.
Lubiłem coś budować. Bo ja to wychodziłem zawsze z założenia, że ja nie lubię marnować czyjegoś czasu. Jak już jestem z kimś, to po to, żeby coś z tego było, a nie, a nie sobie, wiesz, na chwilę i next, bo to szkoda mi było czasu na takie rzeczy.
No tak.
Ale tam wiadomo, jak ktoś lubi inaczej, to jest jego sprawa, prawda?
Nie, mnie to zawsze dziewczyny zdradzały.
Co ty gadasz, ty?
No.
No chuj, mordo trafiałeś. A to nie ma co się martwić, kurwa, później też swoje za to dostaną. O kurwa, ty, ale żeś brameczkę strzelił. Chyba koniec forów, co?
Muszę, muszę, muszę trochę się spiąć.
Nagle.
Nie, ale ja też na luzie raczej i tak nie wy... Znaczy wygrać na pewno nie wygram, to ja też nie mam jakichś aspiracji. Na luziku, nie? Nie zmi...
Nie wiem na przykład czemu nie strzelił ten kurwa Fajfus jebany. No chuj, no i on jest kurwa jebanym klocem wolnym. Kurwa, jak ja żałuję, że ja tego kurwa Wrighta wyjebałem. Jak ja to kurwa żałuję, ty. O ja p***, platfus jebany. Nie wiem, kurwy jebane pierdolone, no. Kurwa. Nie wiem, do wyjebania ten Hernandez jest. Nie wiem, ten Hernandez jest kurwa śmieciem jebanym, no nie.
A to słyszałem, karta.
Nie wiem, wygląda na, na papierze dobrze, ja go wypieram, kurwa śmiecia. Jak ja żałuję, że tego Wrighta Filip, tego Jana Wrighta wyjebałem. On był taki świetny, on mi tyle bramek strzelał. Nie mogę zarządzania zespołem włączyć, nie mogę zmienić ludzika, nieźle. Ty, no co jest, kurwa? Co za gra rozp***na? Ja dole, kurwa, paru wyjebane grę, kurwa, wypuścili zepsutą. Kurwy jebane w dupę.
A kiedy ty ostatni raz miałeś, Kamil, dziewczynę w takim razie?
Miałem jakiś czas temu, ale ja to raczej publicznie o takich rzeczach nie mówię, po co, wiesz, nie lubię.
Nie, rozumiem, rozumiem, rozumiem.
Wiesz, co lubię, wiesz.
Ja jestem jako kibic, jestem jako kibic.
Siemanko, hej Borys, jak tam ci poszło?
To...
Słabo, jestem jako kibic.
Okej.
Ile, jaki macie wynik?
cztery dwa.
Dla kogo?
Dla mnie.
Dla Karola. No ja to w ogóle to nie umiem grać.
Czemu?
To. Oj, chuj.
Okej, czyli ty, ty, typowo, typowo z charakteru, tak? Dziewczyna.
Znaczy nie, wygląd też, tylko nie jestem w stanie ci określić czy bezpośrednio jak ma wyglądać, bo to po prostu wiesz, patrzysz na kogoś i ci się podoba.
Okej.
Tak jak mówię, no jednym dziewczynom jest ładnie w takich włosach, innym w takich, wiesz o co chodzi. Tego też tak powiedzieć.
Co macie, co wy macie za tematy?
A o klientkach gadamy, nie?
A on to jakoś tam sobie gada. No coś tam gadał, że go wcześniej zdradziła kobieta, to tak trochę niefajnie, no nie miał.
Przecież to, on cię okłamał przecież, to on zdradzał.
No i
Nie, no nie, nie zdradzałem nigdy dziewczyn.
Przecież zdradziłeś swoją ostatnią dziewczynę, to co mi opowiadałeś.
Od razu zdradziłem, no. Miałem podejrzenie, że mnie zdradza, no to, to, to skontrowałem, no.
Słyszałeś, co on w ogóle, czy nie? On ci opowiadał historię?
nie, no bo robił ofiarę z siebie, a okazuje się, że kurwa to on jest człowieku.
Stary, on miał taką sytuację. Nie, stary, on miał taką, on miał taką historię, stary, że była taka sytuacja, że zaprosił swoją dziewczynę do, e, do siebie tam na Wigilię. On widział, jak z łazienki wychodzi jego dziewczyna i jego, ta-, i jego tata i myślał, że ona go zdradza. I y, okazało się, że oni tam tylko tam na chwilę byli coś tam robić i zdradził ją za to, czaisz, że wy- zobaczył, jak wychodzą z łazienki.
Ej,
No ale no jak pomyślałem, że z ojcem, to mnie to wpieniło, nie?
nie wiem, no mi się gra z Buga, ja nie mogę ludzika nawet zmienić.
A w co gracie?
A FIFA, wiesz?
No, FIFA.
Y, A ile wam zostało meczu?
Dobra.
Yy, dwadzieścia pięć minut. Nie no, ale no szczerze, nie uważasz, że jak klientka masz podejrzenie, że zdradza, no to nie chciałem być gorszy, nie?
Chyba się wyciszył.
Serio? Kurwa, dlaczego?
Czemu on nas zmutował?
Fuck, no kurwa, o kobietkę chciałem pogadać. Ja... No nie wiem, przecież nic, przecież nic nie zrobiłem.
Jak mu nie pasowało, że sobie jaja robimy, to mógł powiedzieć, nie? Że ej, kurczę, czemu żartujecie sobie? Wyci- on wyzywa nas? Czyli co, wyciszył się i nas wyzywa?
No to chodź Kamil na band for band.
Nie, no ale nie wyzywa się z nim, on jest jakiś ten, kurczę. Nie, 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 nie będziemy się wyzywać z nim. Nie będziemy się wyzywać z nim. On ma...
Kurde, miałem taktykę na zagadywanie, teraz jak go zagadać. Muszę wygrać dwanaście dwa?
Cio, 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 cio. Dobra, dobra. Dobrze, że akurat teraz mówiłem. Kurwa.
Co?
<laughs>
Co się dzieje?
Nic, bo wbiłem, a on akurat mówi, nie wyzywam Bedoesa, tylko wyzywam gościa z czatu.
<laughs>
Ale było blisko, było blisko. No ja jestem kurwa jednak sprowokowania niestety.